Hejka wszystkim, dzisiaj robimy unboxing Labubu i Pet Shopa. No ogólnie, dobra. No to zasubskrybujcie, dajcie lajka i napiszcie komentarz. No, no to dobra. To je... A! Dobra, poczekajcie.
Ała!
A! Ona jest, ona jest znowu ta, ona wróciła. No chodź tutaj teraz. <laughs> Dobra, nieważne. Robimy teraz ten unboxing Labubu.
No oczywiście, że tak.
I patrz. A! Jeszcze trzeba od Pet Shopa.
Ja chcę zobaczyć jakiego pet shopa. Czemu on jest zniszczony?
Co to jest? <laughs> Nie mam pytam.
Podrążek!
Dobra. Em, tu mam kartę, ale potem na nią zobaczę. Ja bym ogólnie chciała kapibarę.
Pokaż.
Jedynie bym chciała kapibarę.
Gdzie?
Tu.
A ja by chciałam tego pieska.
Dobra, jak te, tego?
Tego.
Tego? Pola by chciała tego pieska. Kurde. Tego. No dobra. To robimy ten unboxing.
No to gdzie jest ten pet shop?
No w tej folii. Kartę potem odsłonimy. Nie patrzymy. Zamknij oczy. Zamknąłeś? Ale.
Już?
Nie.
Już?
Dobra. Marchewka jest.
<laughs>
Wow! Jeszcze się głowa rusza. Dobra, teraz postawimy to tu.
I marcheweczki.
I marchewki.
A, a karta?
A, karta. Takie. <laughs>
No!
O nie.
Mój pa!
Krys, poczekaj. Dobra, okej, bo nam się tu wysypał popcorn. To wyrzucamy.
A teraz labubu. <laughs> Mnie coś zahipnotyzowało,
Daj. Wow!
czy co? No to też wezmę swoje potem.
Ja bym chciała... Ja bym chciała sekreta. Siądź, pani Polo, ja też.
Mamy jednakowe krzesełka. Ja mam...
Ała!
Co?
Dobra, nic. Ja bym chciała sekreta.
A ja zawsze co niebieski.
Tego niebieskiego?
Tak.
Tego?
Tak, oczywiście.
Tego by Pola chciała. Ja, ja bym chciała też tego. Dobra. Ja wolałabym chyba sekreta. Dobra. Ym, nieważne. Otwieramy Labubu.
A czemu zawsze ty musisz otwierać?
Ty patrzysz. <laughs> Gdzie jest ta dziurka? O! Dobra, nie patrzymy. Zamknij oczy. Dobra. Nie patrzysz! Dobra, otwieramy. Coś nie chcesz się otworzyć.
No. Chce mi się siku.
No, możesz otworzyć. Patrzcie.
Mamy niebieskiego.
Jakie... To jest ten, co chcieliśmy. Fajne, ocencie. O, oryginal.
dziesięć na dziesięć.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
No, a stópki czy co?
Też jest oryginalny.
Nie widać na tym.
Jest tu.
No.
Nie widać, kurde.
A uszka?
To tak. Łóżka są w siebie skierowane, czyli w tą. Nie w wsteczną, tylko w tą.
No.
Dobra.
A wiesz...
Goodbye! Zostawcie lajka i przez...
Goodbye.
Poczekajcie, jeszcze się nie żegnamy, jeszcze karta.
No, ale to będzie na...
On się nazywa Hopę. Dobra.
Pokaż.
Dobra.
Pokaż.
Pa!